Cześć, z tej strony Norbi i dawno niewidziany Armored Warfare na moim kanale. Dużo się pozmieniało, przeszliśmy z fazy Closed Bety do fazy Open Bety, dzięki temu wszyscy praktycznie mogą sobie zagrać i zobaczyć, czym tak naprawdę tutaj może nas ta gra zaskoczyć, czym możemy się zdziwić, czym możemy się zachwycić i popróbować zagrania nowymi pojazdami, nie tylko pojazdami historycznymi, ale też najnowszymi pojazdami, które są na chwilę obecną na, na wyposażeniu najlepszych armii, jak też są też w fazie projektowej. Dlatego też mamy tutaj taką fajną możliwość. Hmm, słuchajcie, trochę się pozmieniało ze względu na to, że ja już rozgrałem trochę bitew w, na tej grze. Mam już odkryte parę pojazdów, może nie doszedłem jeszcze do najwyższych tierów, ze względu na to, że no na to trzeba jednak czasu. Nie ma możliwości, żeby jakoś bardzo szybko to wszystko przejść, żeby bardzo szybko sobie pozwolić na to, że będziemy mogli sobie przetrans- jakby od razu wskoczyć na w głęboką wodę i próbować grania na szóstkach, siódemkach, ósemkach. Nie, niestety do tego trzeba dojść. Ja w poprz- na Closed Becie miałem dostęp do najwyższych tierów, mogłem sobie nimi pograć, dlatego pokazałem Wam filmiki o tych pojazdach, jednak powiem szczerze, nieznajomość dokładnych map, nieznajomość możliwości danych pojazdów nie wprowadziła, znaczy nie dała mi takiej możliwości w pełnego wykorzystania tego, co te pojazdy potrafią. No, dlatego też i dzięki temu, że firma Obsidian dała mi tutaj możliwość skorzystania z pakietów takich startowych, mogę sobie pozwolić na to, żeby te pojazdy odkrywać w miarę szybszy, komfortowy sposób. Dzięki temu, że mam konto premium, tam jakiegoś golda oraz pojazdy premium, które mogą zarabiać spokojnie na to, żeby kupować nowe pojazdy. Niestety koszty związane z nowymi pojazdami, z odkrywaniem poszczególnych jakby ulepszeń są dosyć spore, no i trochę, trochę się długo czeka na to, że, żeby coś tam dodatkowo odkryć. No dobra, gadu gadu, ale trzeba przejść dalej, zobaczyć. Zobaczcie, mamy Wolfi i tutaj jak widać sto trzynaście, M sto trzynaście, odkrytego Pattona czterdzieści osiem, Leoparda jeden i O F A czterdzieści. Pojazd fajny, ale to jedynka, więc tutaj nie ma cudów. Patton czterdzieści osiem przyzwoity, ale też nie ma jakiegoś tam szału. No zresztą bardzo bliźniaczy do tego, co mamy w wocie, Patona czterdzieści osiem. Leopard pierwszy nie jest tak szybki jak w wocie, mimo że ma prędkość sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, jednak jego opory gruntu są dosyć spore, więc no, niby jedzie, ale tak nie do końca. O F czterdzieści, bardzo, bardzo fajna maszynka, którą nie tak dawno zakupiłem. Dodatkowo jeszcze poodkrywane tutaj pojazdy, ale na razie ich nie kupuję. Jakoś tak nie mam za bardzo mm, chęci do tego, żeby dodatkowo wykupić sobie wszystko w Torii. Kasowo nie jest tak źle, w jakiś tam sposób kupując nawet nowe pojazdy jestem w stanie zarabiać. X M osiemset T, rewelacyjna zabawka, naprawdę cudo na kółkach, ale to też jest bardzo specyficzny pojazd, nie wszyscy będą lubić tego typu pojazdy zwiadowcze, tym bardziej, że no cóż, trzeba jednak troszeczkę inaczej grać w inny sposób. Oraz Dragon dziewięćdziesiąt. Tutaj, jak widzicie, pojazd, który jest z grupy pojazdów kołowych, niegąsienicowych i no to jest dosyć duża specyfika gry takimi pojazdami, ze względu na to, że zupełnie inaczej, nie ma stania w miejscu, obracania się, tylko niestety trzeba jechać przód, tył i skręcać kołami, jak w normalnym pojeździe samochodowym. Dodatkowo mam jeszcze tutaj Lawa sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, taki sam mniej więcej pojazd jak Dragon, czyli no może trochę większy, całkiem niezły zasięg widzenia, niezły współczynnik kamuflażu, choć, znaczy w miarę podobny do Dragona osiemset dziewięćdziesiąt. Fajna zabawka, i kosztuje on bodajże poniżej tysiąca srebra, o tak. I można spokojnie na nim zarabiać całkiem przyzwoite. Kiedyś przygotuję materiał na temat tego pojazdu, wtedy dokładnie będę na jego temat więcej mówił. Nie mam kupionych jeszcze ani T dziewięćdziesiąt dwa, ani A M X dziesięć P dziewięćdziesiąt, jak też i M B T. Na razie nie zastanawiam się nad tym, czy by nie kupić sobie tego M B T, żeby spróbować zagrać z takim pojazdem, który rzeczywiście jest ciężki, dobrze opancerzony i ma duże walnięcie. Ale na razie mam O F A czterdzieści, który, powiem szczerze, jest całkiem, całkiem sympatyczny. Przejdźmy sobie do yy, Szyszkina. Jak wiadomo, P T siedemdziesiąt sześć to każdy dostaje na samym początku i poszedłem sobie spokojnie w kierunku T pięćdziesiąt cztery. Znany z WOTA oczywiście, T sześćdziesiąt dwa i T sześćdziesiąt cztery, którego bardzo chciałem, bo bardzo mi się podoba. Dodatkowo jeszcze posiadam tutaj Abbotta, jeśli chodzi o pojazdy premium. To jest oczywiście trzeciotierowa artyleria i tyle. Dodatkowo wozy wsparcia bojowego A M X sto, znaczy A M X dziesięć P No to jest rzeczywiście cudo na kółkach, trzeciotirowy pojazd, który naprawdę posiada niesamowity karabinek i można nim dużo, dużo zrobić. Oczywiście jeszcze Skorpion i to by było na tyle. W teorii mam poodkrywane jeszcze te pojazdy, ale na razie jakoś tak nie planuję, chyba że zrobię sobie tego Chieftaina M K pięć. No on tutaj mi się dosyć też wydaje niezłym pojazdem, ale to już w przyszłości. Dobra, zobaczmy sobie garaż. Tak jak powiedziałem, mam tutaj Abbotta, trzeciotierową artylerię z... No właśnie. Rozegrałem może ze trzy cztery bitwy tą artylerią i powiem szczerze, gra się śmiesznie. Można zrobić dużo, można mm, zagrać naprawdę fajne bitwy, pod warunkiem, że nie ma się przeciwko sobie ogarniętej artylerii, ze względu na to, że specyfika gry artylerią w Armored Warfare jest dosyć inna niżeli w Wocie. No i trzeba tutaj się przyzwyczaić do tego, że nie bijemy po dwa tysiące czy po ileś, tylko bijemy po sto, dwieście, i, ale bijemy za to bardzo, bardzo celnie, bardzo, no i często. Dlatego też, no cóż, zrobię też jeden, jakiś tam filmik, żeby wam pokazać, jak to wygląda. L A V sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, tak jak powiedziałem, pojazd kołowy, bardzo fajny, bardzo szybki, wymagający trochę takiego specyficznego zagrania. Albo zagramy nim bardzo do przodu, pojedziemy jako scout i będziemy próbować świecić, cokolwiek zrobić. Wówczas będziemy bardzo przydatnymi dla drużyny, ze względu na to, że tak naprawdę dużą rolę odgrywają scouty. Ewentualnie możemy zrobić, jak, robić jako pojazd wsparcia i strzelać się z innymi pojazdami z daleka. Przeładowanie oraz penetracja jest naprawdę dobra, więc możemy sobie tutaj na dużo pozwolić. Obiekt sto pięćdziesiąt pięć, dostaliśmy go za udział w zamkniętej becie. No powiedzmy sobie szczerze, takie T sześćdziesiąt dwa z trochę lepszym walnięciem, długi czas przeładowania nawet nie jest zły. Powiem szczerze, że jak na pojazd dany gratis jest całkiem przyzwoity. Obiekt czterysta trzydzieści, jak widzicie, trochę mniejszy, trochę, czy trochę fajniejszy. No, mniej więcej są porównywalne, nie ma jakiejś tam dużej różnicy między nimi. Dla porównania T sześćdziesiąt dwa A i macie obiekta sto pięćdziesiąt pięć, czyli tak naprawdę, jak widać, te pojazdy są bardzo podobne do siebie, czyli T sześćdziesiąt dwa oraz obiekt sto pięćdziesiąt pięć. T sześćdziesiąt dwa całkiem fajna maszynka, chociaż no powiedzmy, że myślałem, że będzie trochę lepsza. Ja nie do końca jestem z niej jakoś tak zachwycony tym pojazdem. Natomiast to, do czego bardzo dążyłem, to właśnie T sześćdziesiąt cztery. Bardzo mi się on podoba, bardzo niski, bardzo zawarta taka sylwetka, malutka wieżyczka. Fajny pojazd, też na samym początku jeszcze nie umiałem nim grać i tak sobie tutaj szło.
Dodatkowo jeszcze R D F L T, świetny, świetny zarabiacz. Powiem szczerze, że dosyć trudny w grze, ze względu na to, że ilość H P nie rozpieszcza nas. Jeśli chodzi o pancerz, też nas nie rozpieszcza, ponieważ tutaj w niego praktycznie wszystko wchodzi. Nie ma możliwości, żeby coś tam odbić. Natomiast rewelacyjne działo. Nie strzelające może nie wiadomo jak mocno, bije tak średnio po dwieście pięćdziesiąt. Pomimo tego, że w teorii obrażenia ma dwieście szesnaście, ale tak potrafi strzelać po dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt. Penetracja rewelacyjna dwieście siedemdziesiąt pięć, szybkostrzelność osiemnaście czterdzieści trzy. Dodatkowo podbudowany jeszcze wszelkiego, wszelkiego rodzaju modyfikacjami, potrafi strzelać po trzy i sześć dziesiątych sekundy i to naprawdę powiem szczerze, że robi sieczkę. No, jeżeli mamy oczywiście kogoś, kto jest nam w stanie spotować, nie jesteśmy sami wyspotowani, bo tak jak powiedziałem, w niego wchodzi wszystko. Ha! I ostatnia zabawka, jeśli chodzi o kwestię zarabiaczy, Typhoon dwa. Pojazd, no powiem szczerze, że takiej starej klasy spróbowano zastosować pojazd, który jest bezwieżowy, normalnego niszczyciela czołgów, bądź też pojazdów opancerzonych. I hmm, trudno mi powiedzieć dokładnie, co, co im z tego wyszło. Czas przeładowania rewelacyjny. To przeładowuje poniżej sześciu sekund. Jeśli chodzi o uszkodzenia, to mamy tutaj średnie czterysta, penetracja trzysta dwadzieścia sześć. Naprawdę jest w stanie przebić praktycznie wszystko. Dodatkowo jeszcze mamy pociski hity o penetracji dwieście osiemdziesiąt siedem i średnich obrażeniach pięćset, ale te pociski potrafią zadawać obrażenia na poziomie sześciuset. Naprawdę potrafi co niecałe sześć sekund bić po sześćset i rzeczywiście można nim zrobić duże, duże obrażenia. Pod warunkiem, że no właśnie, że mamy dobrą mapę. Mamy mapę, gdzie możemy się trochę przykampić. Nie możemy jechać do przodu, tego, tą ilość H P, jak też i słaby pancerz nie umożliwia nam to za bardzo, żebyśmy sobie tak pchali się do przodu i walczyli jak równy z równym. Natomiast jako zarabiacz sprawuje się całkiem przyzwoicie, ze względu na to, że no, na dobrej bitwie, albo nie tak, na słabej bitwie, jeżeli zrobimy, nie zrobimy nic, tam to zrobimy tysiąc obrażeń, zrobimy i tak powyżej stu tysięcy. Na bardzo dobrej bitwie potrafimy zarabiać trzysta i więcej tysięcy, więc naprawdę jest to nieźle. Oczywiście mówię tutaj cały czas o koncie premium. Nie tylko, nie, bo jak wiadomo, wszelkiego rodzaju zarabianie zaczyna się wówczas, kiedy mamy konto premium i wtedy naprawdę jest to dopiero odczuwalne nawet z zarabiaczem, że zarabiamy i to całkiem nieźle. Tak wygląda mniej więcej mój garaż na chwilę obecną. Dodatkowo jeszcze tutaj posiadam jeszcze jakieś pojazdy właśnie typu Skorpion, o którym wam opowiadałem, że sobie go odkryłem. Dopiero zaczynam przygodę z tym pojazdem, ale wydaje się całkiem niezły. X M off.
I Dragon dziewięćdziesiąt. Dragon dziewięćdziesiąt wygląda bardzo podobnie do Lava sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, no mniej więcej ta sama kategoria pojazdów i też wydaje się niezły. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o kwestię jakichś tam ustawień, może tak, przejdźmy sobie do ustawień. I wiele osób zarzuca Armored Warfare, że potrzebne są bardzo, bardzo mocne komputery i że w, żeby dobrze sobie zagrać. Zobaczcie, wszystko jest ustawione na ultra. A, jedna rzecz mi tutaj nie widzę, że oświetlenie jest ustawione w ustawienia. Oświetlenie nie jest ustawione na ultra. Wszystko jest ustawione na ultra. Grafika GeForce G T X siedemset siedemdziesiąt, wszystko na ultra. Gra chodzi na poziomie pięćdziesięciu do sześćdziesięciu F P S-ów i takie stabilne, nie ma jakichś tam strasznych spadków. Także pod tym względem jest tutaj naprawdę nieźle. Optymalizacja tej gry jest w zasadniczy sposób poprawiona w stosunku do tego, co było w Closed Becie. Dlatego też nie można powiedzieć, że ach, że naprawdę nie będzie ta gra grywalna. Owszem, będzie. W momencie, kiedy posiadacie już taką kartę grafiki w miarę przyzwoitą, w miarę nową, ja nie mówię o starszej karcie grafiki, bo wiem dokładnie, co było na przykład, gdy na jednym z komputerów miałem G T X pięćset sześćdziesiąt z jednym gigowym ramem i wówczas ta gra chodziła, ale to było w granicach dwudziestu, nie, no trzydziestu F P S-ów, nie, nie było, i to przy średnich ustawieniach, także nie było tam jakiejś rewelacji. Natomiast dla wszystkich, którzy będą mieli grafikę już na poziomie sześćset sześćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt może już, ta gra już powinna chodzić całkiem przyzwoicie. Dlatego też nie można powiedzieć, że potrzebujemy komputer już za pięć tysięcy od razu i dopiero wtedy będziemy grać w Armored Warfare. Nieprawda. Wystarczy komputer za powiedzmy dwa i pół tysiąca nowy na chwilę obecną, bądź też z używek dobry komputer za półtora tysiąca i ta gra spokojnie sobie poradzi, więc nie można też tak mówić, że będziemy mieli tragedię, jeśli chodzi o kwestię, o kwestię, jeśli chodzi o wymogi komputera. E, Okej, tak widzicie. Dodatkowo, co mnie bardzo śmieszy, ustawienia dla daltonistów. Normalny daltonizm czerwono-zielony, czerwony-zielony, żółty-niebieski. Nawet o takich osobach pomyślano, ciekawostka. I jest to fajne. Jeśli chodzi o ustawienie sterowania, mamy w miarę podobne do jak w WOcie. Oczywiście każdy może sobie jakoś coś tam ustawiać. Dodatkowo jeszcze na przykład reflektory, który się włącza, bądź też wyłącza, jeżeli mamy bitwy nocne, bo są też tu i takie.
I jak widzicie, C, na przykład C, przeładuj magazynek, jest to standardowy przycisk, nawet w WOcie jest to samo. Dodatkowo jeszcze mm, na przykład zamknij kadłub pod X-em. Także wszelkiego rodzaju, jeżeli graliście w WOTA, macie tutaj dosyć łatwo, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o właśnie ustawienia wszelkiego rodzaju klawiszologii. Także nie jest to źle. Możecie nawet sobie odwrócić, odwróć w pionie, widok artyleryjski, możecie sobie odwrócić ustawienia, dlatego też będzie to fajne. Interfejs, wszelkiego rodzaju możliwości konfiguracji, minimapy, wielkość, skalowanie jej, przeźroczystość, jeżeli Wam przeszkadza na przykład, że jest ona duża, ale znaczy nie przeszkadza Wam, że jest duża, ale chcecie jednak mieć lepszą widoczność, więc dajecie sobie jej przeźroczystość. Może to jest potrzebne, może nie. Status pojazdu, wszelkiego rodzaju e, informacje odnośnie e, waszego zdrowia, poziomu zdrowia, poziomu H P, jak też i ilości pocisków. Wszystko możecie sobie konfigurować. Krzyżyk celownika. Celownik w stosunku do wersji bety zmienił się. Tam był bardziej przypominający celownik Jimbo. Tutaj jest taki trochę bardziej prosty i powiem szczerze, że jest fajny nawet. Nie jest tutaj żaden problem, żeby sobie tutaj się do niego przyzwyczaić. Nie musimy mieć Jimbo wszędzie. Naprawdę jest prosty. Można go sobie skalować, możemy sobie go zwiększać, zmniejszać. Jeżeli nie chcemy mieć takiego na pół ekranu, wówczas sobie zmieniamy oraz wszelkiego rodzaju możliwości włączenia bądź też wyłączenia, ile mamy do czasu do przeładowania amunicji, ile nam H P zostało oraz odległość do celu. Fajna rzecz. Pasek, jeśli chodzi o amunicję, możemy sobie to też skalować. Wszystko jest edytowalne, także fajna jest to rzecz. Log bitwy, możemy sobie to włączyć, wyłączyć, jeżeli kogoś wyspotowaliśmy, będzie nawet raz wyskakiwać informacja wykryto, bądź też uszkodzono, zniszczono, to jest no, taka normalna. Sojusznica, sojusznicza drużyna ukryta, możemy sobie nie wyświetlać przeciwników, no, bądź też naszych, jeżeli chcemy, jeżeli nie chcemy. Tablica wyników, to jest taki pasek, który jest standardowy na górze, ile jeszcze zostało nam do zniszczenia, bądź też jak bardzo nas oklepali. Wyzwania, to jest do misji P V, P V E, znaczniki wroga, znacznik przyjaciela i dane trafień. Tu możemy sobie wszystko dodatkowo jeszcze konfigurować. Czat, filtr wulgaryzmów, wiadomo, Może jeszcze nie jest tak bardzo e, widoczne, nie jest, nie ma jeszcze takiego, takiej fali hejtu na tym czacie, ale cóż, pewnie z biegiem czasu, jeżeli większość osób będzie sobie tutaj przerzucała się na, na tą grę, wówczas te wulgaryzmy mogą być. Emotikonki możemy sobie wyłączyć, znaczniki czasu w wiadomościach, no, nie jest to potrzebne, bądź też nie. Ewentualnie całkiem wyłączyć, zostawić tylko dla znajomych z Plutonu. Fajne rzeczy, naprawdę pod tym względem jest to nieźle zrobione. Oj, jeśli chodzi, nie chcę przedłużać, robić tego filmiku bardzo długiego, dlatego teraz sobie na zakończę, przechodząc może kiedyś do wszelkiego rodzaju informacji w kwestii modyfikacji, w kwestii do tego, jak możemy, w jaki sposób zakładamy pociski, jak możemy zmieniać, jak sobie ustawiamy pociski, materiały eksploatacyjne oraz załoga, to już będą kiedy indziej. Dzięki, trzymajcie się i powodzenia w zabawie w Armored Warfare.